Obajte tisíc, E sedm jede proti.
Pościg za recydywistą w skradzionym pojeździe. Szalona ucieczka za Suzuki Swift. Przypadek pani, która nawet już nie umiała dmuchać w alkomat.
Dejchat, dejchat. Tak.
Wściekły sprawca kolizji, a także nagrzany osiemnastolatek uciekający jawą z pasażerem. Zapraszam. czterdziestojednoletni recydywista poprzedniego dnia ukradł pojazd, który właśnie zauważają mundurowi patrolujący ulice miasta. Radiowóz natychmiast zmienia kierunek, ruszając za podejrzanym, jednak ten zdecydowanie przyspiesza, rozpoczynając brawurową ucieczkę. Szaleńcza jazda przebiega z nadmierną prędkością oraz z wielokrotnym wyprzedzaniem w niedozwolonych miejscach. Prędkości osiągane przez zbiega są bardzo wysokie, a ruch w tym czasie jest na drodze dosyć zagęszczony. Widząc zator spowodowany zastawioną przez policjantów blokadą, uciekinier decyduje się na jego ominięcie chodnikiem, co szybko kończy się zatrzymaniem. czterdziestojednolatek trafił do aresztu i usłyszał zarzuty. Sąd zadecydował o jego tymczasowym aresztowaniu. W ostatnich dniach około godziny czwartej nad ranem funkcjonariusze policji pędzą za Suzuki Swift, którego kierujący zignorował wyraźne polecenia do zatrzymania. Ucieczka delikwenta przebiega przez okoliczne podwórka i przesmyki, jednak mundurowi nie odstępują go na krok, mimo niesprzyjających warunków.
Co to nemá cenu, kluku?
Próba zajechania drogi kończy się niepowodzeniem, a uciekinier do skutku próbuje swych sił nawet po świeżo zaoranym polu.
Já ho nechci pitovat.
Pokračujeme stále na obec Hořešovičky.
Já nechci zničit auto.
Tam policjanci nie mają już litości, wykonując manewr P I T.
Bacha, ujíždí, ujíždí.
Mimo to Suzuki dalej kontynuuje jazdę. Dochodzi do kolejnego manewru, który już kończy się pełnym sukcesem. Zatrzymany to czterdziestodziewięcioletni mężczyzna, który ma kilka zakazów prowadzenia pojazdów, a badanie alkomatem wykazało u niego zero i sześćdziesiąt pięć setnych promila. Teraz grożą mu dwa lata więzienia. Nocny przejazd Volvo ulicami Brna zostaje ukrócony przez tamtejszych policjantów, którzy postanawiają dokonać jego kontroli ze względu na podejrzenie jazdy pod wpływem. sześćdziesięciotrzyletni kierujący nie robi sobie nic z tego, że jadący za nim radiowóz wyje w niebo głosy i błyska niebieskimi światłami. Mundurowi zajeżdżają drogę sześćdziesięciotrzylatkowi i dopiero wtedy udaje się go zatrzymać.
Badanie alkomatem potwierdza obawy funkcjonariuszy.
Tak dívejte, to je znovu dechovou zkoušky. Alkohol nějaký.
Mężczyzna wydmuchał około dwóch promili.
Jo, tady máme zákon.
Kierujący na miejscu stracił prawo jazdy, a jego pojazd został odholowany.
Tak, dechová zkouška je jedna osmdesát osm.
Kamera monitoringu zarejestrowała sześćdziesięcioletnią kobietę, która wykonuje bardzo niebezpieczne i nieprzewidywalne ruchy swoim Fordem Mondeo. Pojazd zaczyna poruszać się poza jezdnią oraz demoluje stojące tam znaki drogowe. Następnie kontynuuje jazdę do kolejnego ronda, gdzie ponownie taranuje znaki, po czym na prostym odcinku przydzwania w latarnię. Na szczęście dalsza jazda była niemożliwa ze względu na uszkodzone lewe przednie koło. Na miejsce zdarzenia przybyli policjanci, którzy próbowali użyć alkomatu, jednak kobieta nie była w stanie nawet w niego prawidłowo dmuchnąć.
Dejchat, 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 dejchat. Tak, tak ještě jednou to zkusíme, jo? Pokud to bude neplatný měření,
Późniejsza analiza laboratoryjna wykazała, że sześćdziesięciolatka miała ponad półtora promila alkoholu w organizmie. Łączna wartość szkód wyniosła sto dziesięć tysięcy koron. Teraz nieodpowiedzialnej pani grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. dwudziestego czwartego września w środę tuż przed godziną dwudziestą pierwszą w Litomyślu uwagę policjantów zwracają mężczyźni poruszający się jawą bez wymaganych kasków. Mundurowi ruszają za nimi i spostrzegają, że jednoślad nie ma również zamontowanej tablicy rejestracyjnej. Kilkukrotne wezwania do zatrzymania nie przynoszą skutku, więc rozpoczyna się pościg. Motocyklista próbuje uciekać na różne sposoby, zjeżdżając w boczne dróżki, lasy, a nawet gęste trawy. I to właśnie ta okazuje się najbardziej zdradliwa. Duże mokre zarośla znacząco przerosły możliwości uciekiniera. Za sterami siedział osiemnastolatek, a na miejscu pasażera czternastolatek. Kierujący nie posiadał prawa jazdy, a badanie narkotesterem dało w jego przypadku wynik pozytywny. No co tu dużo komentować. Skrajna głupota i nieodpowiedzialność w czystej postaci. dwudziestego września policjanci drogówki z Lubeńca, pełniąc służbę na autostradzie D sześć, zauważają Volkswagena, który jadąc z nadmierną prędkością wjeżdża centralnie w kadr ich pokładowego fotoradaru. Prędkość, jaka obowiązuje na tym odcinku, to sto trzydzieści kilometrów na godzinę, a kierujący przekroczył ją o ponad czterdzieści. To nie koniec kłopotów zatrzymanego, bowiem trzydziestosześciolatek był pijany. Alkomat wykazał ponad promil. Mężczyzna już stracił prawo jazdy i otrzymał zakaz prowadzenia pojazdów.
Do podobnych zatrzymań doszło we wrześniu w okolicach Karlowych Warów, gdzie funkcjonariuszom na tacy podało się dwóch kierowców Audi, chcących koniecznie zaistnieć w policyjnym fotoalbumie. Pierwszy z nich pochwalił się prędkością stu dziewięćdziesięciu trzech kilometrów na godzinę na ograniczeniu do dziewięćdziesięciu, zaś drugi już nieco mniej, bo osiągnął sto piętnaście na ograniczeniu do siedemdziesięciu. Obaj kierujący stracili swoje uprawnienia oraz otrzymali zakazy prowadzenia pojazdów. Pozostaje mieć nadzieję, że nie będą próbować ich łamać i nie wystąpią w kolejnym odcinku. Pod koniec sierpnia na jednej z ulic Brna doszło do dość niecodziennej sytuacji. Mężczyzna jadący na rowerze zamiast zahamować przed pojazdem, który zatrzymał się przed przejściem dla pieszych, soczyście pocałował tylną klapę bagażnika. Mimo popełnionego błędu nie przyszła mu żadna refleksja do głowy, więc zaczął obarczać winą kobietę i na nią krzyczeć. Później odjechał w nieznanym kierunku. Aktualnie poszukuje go policja, bo uszkodzenia niemal nowego pojazdu wyniosły kierującą czterdzieści tysięcy koron. Przydałoby się jednak, żeby to sprawca je pokrył. W tym tygodniu funkcjonariusze drogówki w ciągu zaledwie dwóch godzin zatrzymali dziewięciu kierowców, którzy nie respektowali sygnalizacji świetlnej na jednym z wahadłowo kierowanych odcinków w okolicach Brna. Posypały się wysokie grzywny. Policjanci działali również w okolicach Wyszkowa, gdzie kontrolowali kierowców przy użyciu swojego specjalnego wozu wyposażonego w system kamer monitoringu. Czynności prowadzili bezpośrednio w ruchu drogowym, w tym na autostradach. W ciągu kilku godzin patrole wykryły kierujących, którzy pisali es em esy w trakcie jazdy lub bawili się telefonem, albo nie mieli chociażby zapiętych pasów.
A i vzadu, i vepředu.
Do tego niektórzy nie stosowali się do zakazu wyprzedzania na autostradzie. Posypało się bardzo dużo grzywien. I bardzo dobrze, bo nieuwaga za kółkiem to jedna z przyczyn zdarzeń drogowych. Bądźcie bezpieczni i jeździcie ostrożnie. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka do końca. Zapraszam gorąco do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza oraz podbicia filmu. Dziękuję wszystkim z grona wspierających i widzimy się w kolejnym programie z serii Policja w akcji na Stop Pirat T V. Miłego dnia!